Fani fantastyki już po raz piąty mogli spotkać się podczas konwentu Fantasmagoria w Miejskim Ośrodku Kultury. W tym roku po raz pierwszy impreza miała charakter całonocny. Atrakcji nie brakowało, więc można było w interesujący sposób spędzić ten czas. Standardowo uczestnicy konwentu mieli do dyspozycji pokój z grami planszowymi oraz pokój, w którym odbywały się prelekcje japońskiej animacji. W konwentową noc uczestnicy mogli wziąć udział w karaoke, konkursach czy sesjach RPG.
W tym roku oprócz takich tradycyjnych naszych sztandarowych działań, czyli czynnego cały czas Games Roomu, czyli pokoju gier, gdzie uczymy gier planszowych, wypożyczamy je, opowiadamy o nich, oraz Manga Roomu, czyli pokoju dla fanów animacji japońskiej. Przygotowaliśmy program całonocny po raz pierwszy, czyli można przyjść do MOK-u w piątek wieczorem i zostać do soboty wieczorem, bez przerwy. Wszystkie sale są czynne, mamy dużo atrakcji, będzie w nocy karaoke z nagrodami, gdzie będzie można wyśpiewać sobie różne ciekawe rzeczy.
Konwent to przede wszystkim odpowiednie miejsce do spotkań i poznawania nowych osób.
Przyjechaliśmy tutaj ze względu na to, żeby się razem bawić. To jest dobra okazja, żeby się spotkać ze znajomymi, pograć w gry, których niekoniecznie możemy używać w domu, bo ich nie mamy, są drogie. Tutaj przyjeżdżamy, pogramy, spotkamy się, pobawimy, może spotkamy także znajomych.
Fantasmagoria była także odpowiednim miejscem do zaprezentowania swoich upodobań i zainteresowań. Niektórzy czynili to przez nietypowy strój, specjalnie przygotowany na tę okazję. Inni, tacy jak Anna Sinari-Tubacka, miała szansę zaprezentować swoje rysunki na konwentowej mini-wystawie.
Na konwent przyszłam dla ogółu. Bardzo lubię fantastykę, również interesuję się mangą i anime. I właśnie to zainspirowało mnie, żeby zacząć rysować, ponieważ również chciałam coś stworzyć i dać upust swojej własnej wyobraźni i tego, co mi siedzi w głowie.
Niebywałą atrakcją były także spotkania z autorami, gnieźnieńskim twórcą fantastyki naukowej Wojciechem Szydą oraz Krzysztofem Piskorskim, nazywanym nową gwiazdą polskiej fantastyki. Ten drugi poprowadził również niezwykle interesujące wykłady na temat najdziwniejszych maszyn wojennych oraz steampunku i jego pochodnych.
Przy fantastyce warto sięgnąć do źródeł historycznych, a w źródłach historycznych zawsze trafimy na ciekawostki. Na rzeczy, które sprawiają, że podnosi nam się brew, że aż się chce je wynotować i użyć albo w tym, co się robi, albo kiedy indziej. Generalnie z źródeł historycznych, które czytałem przy okazji różnych książek, zebrało się takich pomysłów wystarczająco, żeby złożyć z nich całą prelekcję. No i dlatego sprzedanie ich w ciągu godziny w skoncentrowanej formie bardzo się ludziom podoba.
Autor opowiadał także o swojej najnowszej książce, która została doceniona przez krytyków i okazała się być dużym sukcesem.
Jest to historia łącząca z jednej strony powieść Płaszcza i Szpady z pomysłami z nowoczesnej fantastyki, także ze steampunku. Mamy tam taki alternatywny świat, przypominający trochę Półwysep Iberyjski z Europy, z czasów XVI i XVII wieku, ale mamy też tam konstrukcję i technologię, która naprawdę u nas nie zaistniała. Technologię opartą na cień przestrzeni.
Konwent cieszył się dużym zainteresowaniem strony gnieźnieńskich fanów, ale nie tylko tych. Całonocna inicjatywa okazała się dobrym pomysłem, a konwentowicze w pełni wykorzystali czas Fantasmagorii.